Pracuję na co dzień z pacjentami, mam zawód medyczny, ale jestem też doktorem badań klinicznych. W związku z tym dla mnie bardzo istotne były badania kliniczne tego produktu, zanim sama zaczęłam brać. Czemu ja na ten produkt trafiłam? Trafiłam, ponieważ od wielu lat miałam problem z barkiem i z kciukiem. Nie mogłam tego barku podnosić, nie mogłam, chyba podobny problem jak twój mąż. No i kciuk, oczywiście kciuk często pracuje, czy to jakiekolwiek prace, czy skalpel, czy penseta, czy strzykawka, to wszystko niestety się na tym kciuku odbija. Miałam go opuchnięty, ograniczoną ruchomość, bardzo mnie bolał. Próbowałam różnych kolagenów, wszystkich dostępnych u nas na rynku. Różne marki, naprawdę, i apteczne, i nieapteczne, i M L M-y.
Rób tak do przodu, bo na czoło świeci.
Dobrze, i M L M-y, wszystko, wszystko, co można było znaleźć w zasadzie u nas na rynku. I w zasadzie efekt był taki, że odczułam, odczułam, ale na portfelu, na organizmie niestety nie. Więc mogłam stwierdzić, że to po prostu nie działa, wyrzucałam pieniądze przez lata i tak musiałam chodzić na rehabilitację, średnio co dwa miesiące na bark sesja rehabilitacji, minimalna poprawa, znowu rehabilitacja, znowu minimalna poprawa, znowu rehabilitacja, bo to oczywiście przez kolejne, powiedzmy tam dwa miesiące powracał, yy, powracał ten ogromny ból, przez który i nie mogłam spać, nie tylko funkcjonować normalnie, nosiłam rękę na temblaku, yy, żeby jakoś sobie odciążyć, no ale też w pracy nie zawsze to jest możliwe, żeby na tym temblaku ją trzymać. W związku z tym, no niestety było to cierpienie, była to męka. Yy, znajomy polecił mi ten produkt, ja oczywiście stwierdziłam, że no, pewnie nie pomoże, ale okej, spróbuję. Natomiast zagłębiając się w badania kliniczne, stwierdziłam, że no, chyba ma to sens, ponieważ jedyna firma, jaką znam na rynku, tak jak ty, Grażynko, która posiada te badania kliniczne i faktycznie no, jest to jakiś dowód dla takiej osoby jak ja, że to może zadziałać. Zaczęłam brać. Efekt zauważyłam pierwszy po miesiącu na kciuku. Na pozostałych stawach, takich, które mnie mniej bolały, mniej dokuczały, mogłam z tym funkcjonować, ten efekt był widoczny później. To znaczy najpierw zaczęły mnie boleć bardzo właśnie kostki kolana. Potem zaczęło to się poprawiać, czyli to był ten efekt taki tego nasilenia bólu, a później, później ulgi. Natomiast mój bark, który był bardzo zniszczony, bark wracał do zdrowia bardzo długo. To było, ja już przestałam chodzić na rehabilitację, działo się to wolno, ale ja widziałam progres, widziałam, że jest coraz lepiej. No w tej chwili ja już całkowicie mogę tym barkiem poruszać we wszystkie strony, nie mam, nie mam z tym najmniejszego problemu. Natomiast no, trzeba też o tym pamiętać, że jeśli coś jest bardzo uszkodzone, tak jak ten pan z tymi biodrami, to nie zadziała w pół roku. To może być proces nawet dwóch, trzech lat. Oczywiście ten progres jest y, widoczny powolutku. I też mam takich, y, takie osoby wśród swoich znajomych, którzy też mieli jakieś bardzo zastarzałe problemy i ten proces u nich przebiega powoli, ale widzą ten progres, widzą, że jest lepiej i, i są cierpliwi. I ten, kto będzie cierpliwy, to będzie naprawdę nagrodzony, bo, bo zauważy te efekty. Inne takie rzeczy, jakie pozauważałam, to u takich pacjentek, które przychodzą do nas na zabiegi estetyczne, czy nawet ostrzykiwania, czy jakieś H I F U, to po pierwsze efekt tych ostrzykiwań, czy takimi wypełniaczami typowymi, czy usta, czy, czy, czy policzki, czy jakiekolwiek inne wolumetrie twarzy, utrzymuje się dużo dłużej niż normalnie, niż podaje producent, że ten preparat utrzymuje się w skórze i, i tak jak obserwuję, oczywiście żadnych badań na, nie prowadzimy, ale taka po prostu obserwacja z życia, że u tych pań się utrzymuje, czy panów też utrzymuje dłużej. Natomiast y, też właśnie te zabiegi H I F U, które mają y, za zadanie pobudzenie produkcji kolagenu, też przynoszą lepsze efekty y, u tych pacjentów, którzy biorą te preparaty, niż u tych, które nie biorą. To jest taka, taka, taka powiedzmy wewnętrzna y, nasza obserwacja. Co jeszcze? No moja znajoma lekarka zauważyła, że u niej bardzo poprawiły się kondycje oczu. Cierpi na A M D, musiała mieć zastrzyki. No, dzięki piciu tego kolagenu w zasadzie tych zastrzyków unika. Także to jest taka kolejna fajna, fajna rzecz, którą można zauważyć. Inna rzecz to pacjenci po operacjach. Jest duża różnica w gojeniu się i powrocie do zdrowia. Właśnie to, co też było, o tym mówiłaś, o tym pacjencie z endoprotezami, jak szybko powrócił do, do życia, do zdrowia. Goją się dużo szybciej, blizny są mniej widoczne, jest mniejsza tendencja do powstawania czy to blizn zanikowych, czy bliznowców, takich przerostowych blizn, gdzie ten kolagen jest zaburzony i, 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 i ta tkanka jest naprawdę bliznowata, bardzo widoczna, mało zbliżona do, do tkanki skórnej otaczającej. W związku z tym wpływa to też na produkcję takiego dobrze, że tak powiem w skrócie, uporządkowanego kolagenu w tych wszystkich ranach, które, które powstają. Także pacjenci z odleżynami, lepiej się te odleżyny goją, jeśli, jeśli ten kolagen piją.
Generalnie zauważam, że, że właśnie bardzo dobrze wpływa to nie tylko na, na, na skórę, jeśli chodzi o beauty, ale też na, na, na nasze zdrowie, na nasze stawy, na naszą tkankę łączną, cały nasz organizm. To tak z takich moich, moich obserwacji.
No, dziękujemy, Kaju, bardzo. W każdym bądź razie, no, bo to było bardzo dużo obserwacji takich y, od strony medycznej tutaj.
Tak, tak. Tak.
Fajnie. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.